Są niektórzy ludzie, którzy nie podoba im, jak inny człowiek chodzi ubrania, albo jak inny człowiek ma fryzurę, albo jak inny człowiek ma kolor skóry, to może się zdać, że im nie podoba. Taki ludzie są. A są dużo ludzi, dzięki że większość ludzi są tolerancyjni. Bo jeżeli to te tolerancyjni ludzie są byli mniejszości, to by, to by było więcej problemów <laughs> na tym świecie niż jak mamy.
Nazywam się Roman Skocelas, jestem prezesem Stowarzyszenia Orelec, które w momencie, kiedy rok temu gmina chciała zlikwidować naszą szkołę, powiedziało: nie, my tą szkołę utrzymamy za wszelką cenę. Udało się. Od września prowadzimy tą szkołę. Rok temu zawiązaliśmy stowarzyszenie. Udało nam się w jakiś sposób pozyskać fundusze, wygrać projekt tak zwany norweski. Mogliśmy wymienić okna, mogliśmy doposażyć klasy, żeby spełniały normy.
Nazywam się Mohamed Sanusi Ba i pracuję jako kierowca autobus miejski w Warszawie. To robi demokracja, bo demokracja chodzi o wolności. A dużo ludzi, oni się czują wolne, jak siedzą za tę kierownicę.
Dzięki pieniądzom z Funduszu Norweskiego mogliśmy zrealizować bezpłatne dla uczniów warsztaty w czterech liceach.
Czego u nas szukasz? Pewnie jakaś terrorystka.
Były to warsztaty dramowo-teatralne, jak również spotkania z ludźmi innych narodowości i kultur, które pomogły uczniom przygotować przedstawienie i cykl artykułów na stronę internetową. Jednym z projektów, jakie realizujemy obecnie, jest Hominem Quaero, z łaciny Szukam człowieka. I to jest projekt, który dotyczy dyskryminacji, ksenofobii, rasizmu i demokracji i realizujemy go w warszawskich liceach. Nazywam się Aleksandra Gocel, jestem ze Stowarzyszenia Praktyków Dramy Stop Klatka.
Brawo! Hop, hop. Dobrze. Hop, dobrze. Jedziemy, dobrze, pięknie.
Fundusze norweskie zostały wykorzystane w sposób, myślę, bardzo pozytywny, to znaczy część tych pieniędzy została przeznaczona na remont lokalu, który jest przeznaczony jako siedziba fundacji. Poza tym duża część pieniążków poszła na szkolenie streetworkerów, osób, które pracują z trudną młodzieżą, które bezpośrednio stykają się z dzieciakami na ulicy.
Bo kiedyś ja byłem trenowany przez starszych, nie poszedłem tą drogą, którą, którą wielu młodych ludzi powinno pójść. Ja skręciłem w lewo i efektem tego było więzienie i straszne życie. Ale cieszę się bardzo, że, że od pięciu lat mogę robić to, co, co tutaj widać.
Prawie zawsze ktoś biegnie do autobusu. Ludzie często zapominają o tym, że czas może być przyjacielem, a może stać się wrogiem. Bywa, że musi minąć dużo czasu, żeby ludzie dowiedzieli się, jakie są plusy demokracji i poprawili swój byt. Mój autobus zawsze poczeka na tych, co wybiegli w przyszłości do demokracji.